Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Czy kiedyś zastanawiałeś się nad tym, co w życiu przychodzi Ci łatwo? Coś, co sprawia Ci przyjemność, co nie stanowi dla Ciebie tak dużej trudności. I czy nie lepiej byłoby w życiu skupiać się na takich rzeczach, tych, które przychodzą łatwo i nie są zbyt skomplikowane dla nas? Czy to nie jest trochę tak w tych obecnych czasach, że jesteśmy nastawieni na to, żeby wykonywać rzeczy, które nie do końca są z nami spójne, bo tak trzeba, bo tak wypada, bo większość tak robi, że trzeba sobie stawiać wygórowane cele, ambitne cele, tylko te cele często nas przytłaczają, bo nie są właśnie spójne z tym, co lubisz robić, co jest dla ciebie pasją, co współgra z twoim charakterem, zainteresowaniami. Tylko uważasz, że wyznaczenie takiego, a nie innego celu będzie właściwe. Tylko właściwe dla kogo? Po co takie cele wyznaczać, które nie współgrają z tobą? Czasami nawet stoją w sprzeczności z tym, co lubisz robić. I wtedy kończy się to tak, że albo dany cel bardzo, bardzo, bardzo długo realizujesz, albo w ogóle nie kończysz realizacji danego celu. Bo w którymś momencie uświadamiasz sobie, że to nie jest zgodne z tobą, z tym, co chcesz robić i jak powinno to wszystko wyglądać. Czy nie lepiej byłoby wcześniej uświadomić sobie, co jest twoją pasją, co lubisz robić, co cię interesuje? Ja myślę, że to byłoby dużo łatwiej, tylko że brakuje trochę na to czasu, że jesteśmy zafiksowani na to, żeby te cele wyznaczać, realizować, ale tak naprawdę zapominamy o jednym pytaniu, po co to robimy? Cele przecież wyznacza się po to, żeby łatwiej się nam żyło, żebyśmy się rozwijali, ale w zgodzie z sobą. To są cele przede wszystkim dla nas samych, tak? Więc dlaczego tak często zapomina się o tym, co jest tą pasją, co jest zainteresowaniem? Trochę te pasje, zainteresowania spycha się na bok, uważa się je jako hobby, coś, na co będzie czas, kiedy się dany cel zrealizuje. Tylko te cele często tak pochłaniają całą tę rzeczywistość, ten świat, że nie starcza już miejsca na to hobby, na tę pasję. Więc może warto trochę więcej czasu poświęcić na to, że wyznaczając kolejny cel, przymierzając się do realizacji, zastanowisz się, w jaki sposób to współgra z Twoją pasją, w jaki sposób to, co wykonujesz przy swojej pasji, zainteresowaniu, możesz wykorzystać w realizacji danego celu. No bo to też nie chodzi o to, żeby te pasje przekuć na cele zawodowe, chociaż to byłoby idealne rozwiązanie, ale być może jakieś działania, coś, co jest związane z Twoją pasją, z zainteresowaniami, da się przepleść z tym realizowanym celem.
Czyli nie odsuwasz na bok swoich pasji, swoich zainteresowań, ale to, co jest bezpośrednio z nimi związane, wkładasz w swój realizowany cel, dokładasz. I raz, że ten cel będzie Ci łatwiej realizować, przyjemniej, bo będzie powiązany z Twoją pasją, z Twoimi zainteresowaniami. No i dwa, będziesz bezpośrednio miał styczność z tą swoją pasją, z czymś, co lubisz robić. Ja wiem, że może to się wydawać trochę taki idealny scenariusz, niemożliwy do zrealizowania. Ale to też jest tak, że jeżeli się nie spróbuje się poprzeplatać tych elementów pasji z tym, co robi się na co dzień i co jest związane z wyznaczaniem celów, no to rzeczywiście się nie da. Powiedzieć, że się nie da, można zawsze, ale też warto spróbować, bo a nuż to zadziała, a być może to wyjdzie, być może to się da. Ja próbuję tak przeplatać to, co lubię robić z tym, co jest stricte związane z moimi celami. I raz, że wtedy łatwiej mi wyznaczać te cele i łatwiej mi je realizować, a potem wyznaczać kolejne. Więc mam nadzieję, że Ty w swoich celach też znajdziesz pasję, też znajdziesz to, co stanowi Twoje zainteresowanie, co Cię cieszy i będzie to stanowiło taki dodatek, przyjemny dodatek do realizowanych celów. Trzymam kciuki. Cześć!